Siemano! Witam was w takim odcinku przedpier- przedpremierowym, w którym pokażę rodzinkę, którą będę grał w serii The Sims trzy. Oto ja. Tak, tak dziwak. Serio. To jest QWERTY. Tak, wszyscy będą wyglądali bardzo dziwnie. <laughs> Jak gej. Yy, dobra, prawie wszyscy. To jest Messi. Messi. To jest Wekama ziom. No. Tak, wszy- wszyscy będą wyglądali dziwnie. To jest gruby stolc. C. Ma afro. Z drugiej strony, gruby, jeżeli to oglądasz, ciesz się, bo chciałem ci dać irokeza. No to tam taki nasz sprzątacz. Mój kotecek. O. Jej, sweet. Pies Messiego. Jej. Pies Qwertiego. Chwileczkę, ja mu chyba... No właśnie, nie dałem mu tech. Wierny. Pływać. I łowca. Yy, tak. I mam wielkiego. Tak, koń, koń grubego. No bo gruby stolc się nazywa dziwnie, no to, mu, no to musi się nazywać jego koń bardzo dziwnie. A jego koń nazywa się Mam Wielkiego. Pewnie się domyślacie, o co chodziło. O co chodzi i chodziło i tak dalej. No to chyba tyle w tym odcinku. W następnym odcinku zaczniemy grać tą, tą rodzinką. Siema.